Cześć, witajcie, z tej strony TheOkeanos. Dziś będziemy sobie grali w nowego, z, znaczy z, typ z Hakesa, ale się nazywa Elite Server z Hakesa, niech ci będzie.
To jest serwer.
No zobaczycie co i jak. Tworzymy teraz sobie konto, stworzymy. El, no, elfy mają akurat najwięcej pod magię, żeby byli najlepsi, teraz sobie zrobimy postać. To nie połóż. Taki naćpany. Mogą być takie brwi. Może być takie jakby wściekłe, usta. Te chyba najlepiej wyglądają. Uszy. Jakie bym tu uszy dać? <clears throat> Bez uszu nie. Dobra, takie. Włosy. Te, te. Kolor włosów. Weźmiemy takie. Podbródek. Eee, Wąsik mu damy. Znaki szczególne. Co mu to dać? Dobra, kółeczko weźmiemy. Weźmiemy zapisz. Mam coś się ścięło. O dobra, imię. Jak się nazwać? Oczywiście tak. Adres e-mail. Mam nadzieję, że nie widzicie. I hasło, mam nadzieję, że też... Aha, to nie będzie tak, tak widać. Więc hasło, hasło, hasło to... Nie może być. O, dobra, może być. To tak, okej. I patrzcie, dwa tysiące grzybów na start. A ja sobie weźmiemy bohatera, zobaczymy.
Aha, jeśli chcesz heroiczne rzeczy w sklepie, to musisz mieć trzydzieści.
No.
Ja właśnie szukam.
Spok. Bierzemy buteleczkę, wypijemy.
O, wódki. Dobrze. Dobra, lol.
Walimy od razu karczmę. I od razu co wam powiem, to że macie... Za każdym razem możecie pomieniać za grzyba i za wygraną walkę dostajecie też grzyba. O! Muszę ściszyć, widać. Yy, tutaj. No dziesięć weźmiemy, dobra. To ja tak karczmę robicie non stop.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. O mini. Kurde, też za głośno. Teraz panowie dobrze. Też tutaj ulepszacie. Widać, mam dalej dwa tysiące grzybów, a zajęło mi to parę sekund. Gdzie tutaj najwięcej? A, no właśnie, temki popatrzymy. Trzy wytrzymałości. Cztery wytrzymałości. Cztery wytrzymka. Weźmiemy pierek. <clears throat> No pomiń. Okej. Pierek założymy. Kamień magii. Może coś jest fajnego. Siła, siła. Nie będę dawał dziesięciu grzybów. Intel plus trzy. Dobra. I też chciałbym powiedzieć, że będzie live, tylko nie wiem kiedy. Właśnie z tego z Hakesa. Myślę, że jak dzisiaj to wstawię, to może zobaczycie w archiwum na Twitchu. Ja sobie nabiję taki dziesiąty level i tyle. czterysta expa bierzemy. Pomnij. Weźmy zrobić dodać do swojej gildii. Krycha.
Co?
Spróbuj dodać do swojej gildii.
Okej, jak, jak ty się nazywasz?
Do kanału. Zobacz mnie w salach chwały.
Okej. Który jesteś?
Jak to się sprawdzało, który jestem?
E, bohater.
A no tak. I nie pamiętam.
Pozycja tysiąc trzy.
tysiąc trzy. Sala chwały, pozycja... A, to są sami najlepsi. Eee. Nie, to, to u góry pokazałem. Aha. Nie można sprawdzać, to już widać jaki bóg.
Tutaj nawet nie można dodawać ani nic.
Szybko.
tysiąc trzy.
Tam.
Nie macie, jaki, jest jakiś terror
Ale znaczy, czy ja jestem u siebie na tysiąc trzy?
sześć sześć sześć.
tysiąc... O kurde. trzy. Aha, zlagowało mnie.
Aha.
Fajne. Fajnie, dobra. Z Hakes. Eee, ja chcę odświeżyć. O, połączenie, aha, fajnie.
Maszyna do zabijania.
Dobra, to ja wam puszczę muzyczkę jakąś. O, wszystko mi się zlagowało. O nie, co to jest?
To jest haker.
Tak się zacina?
Nie.
O nie.
Jest!
Neta chyba nie mam.
Masz problem.
O ja, ale fail.
Spoko, odśwież tylko.
Odświeżam właśnie. Dobra, więc musimy... E, Rozłączymy neta. Połączymy.
Zaatakować cię moim łowcą?
O, jest, dobra. Odśwież. O co come on? Kurde. No dawaj.
Ej, zobaczymy, na ile hitów cię wezmę moim łowcą. Możesz walczyć z samym sobą. Nie wiem, co z tym.
No nie, włączyłem się tam tą przeglądarkę. Kurde. Pierwszy raz coś takiego gówno mi wyskoczyło. Dobra, więc to było na tyle w tym odcineczku. Jak widzicie, problem z internetem, chuj wie o co chodzi, za, za przeproszeniem. Więc tak, jeśli wam się film spodobał, stawcie łapkę do góry, albo łapkę na dół, zależy czy wam się spodobał. Ja tam nie mam nic, na łapkach się nie zarabia. <clears throat> Ale chociaż widać, że wam się będzie seria podobała, bo to będzie nowy let's play, mój. Dobra.
Patrz, walczę sam z sobą.
I nie zapomnijcie odwiedzić mojego fanpage'a i często robię live'y na Twitchu, albo na Hitboxie jeszcze nie robiłem, ale zobaczę. Nie. Dzięki za oglądanie.
Jak się
Do zobaczenia i cześć.